Witajcie moi drodzy. Dzisiaj sprawdzimy, jak już pewnie widzicie po tytule, czy faktycznie grot boi się piasku. Nie przedłużając, lecimy. Natomiast zeskalujemy sobie ten mały eksperyment, ponieważ bardzo dużo osób napisało mi komentarze, które brzmiały mniej więcej tak, że grot nie wytrzyma nawet odrobiny piasku. Teraz zależało mi na tym, żeby zrobić ten test trudniejszy na początku, bo już karabinek jest brudny, więc każdy kolejny będzie coraz trudniejszy. I jaki wniosek? Mechanizmy zadziałały. Nie zablokowały się, nawet kiedy miałem awarię, która była spowodowana prawdopodobnie ziarenkiem piasku w komorze, co by mogło się wydarzyć zasadniczo w każdym karabinku. No tutaj bezproblemowo usunąłem nabój i mogłem strzelać dalej. Nie było żadnej zacinki samych mechanizmów, w związku z czym wydaje mi się, że jest ok. Wolę sobie jeszcze powachlować trochę komorą, żeby usunąć, usunąć piasek. Wprowadzam magazynek, pięć sztuk, weszło totalnie bezproblemowo. No słuchać, że jest wszędzie piasek, tak? No ten karabin jest ultra brudny w tym momencie, no ale zaraz zobaczymy, jak to będzie, jak nasypię jeszcze tutaj piasku. Dobrze, jak możecie zauważyć, piasku jest znowu bardzo dużo. I ta sama sytuacja, tak? Czyli biorę karabin, piasek spada i zaczynamy strzelać. Jest dwójeczka, jest. Jak widzicie, karabinek działa. Oczywiście jest piasku tutaj niesamowita ilość. Nie wiem, czy to będzie widać na kamerze. W środku jest po prostu brudny. Jest tego piasku dużo. Słuchajcie, teraz e, zrobimy tak, że piasek jest wklepany, tak, wciśnięty wręcz, e, wręcz w komorę. E, I co ja zrobię? Ja zrobię jedną bardzo prostą rzecz. Zrobię jedną bardzo prostą rzecz. Zacznę strzelać w takiej sytuacji. Oczywiście to jest sytuacja absurdalna i ona prawdopodobnie się rzadko wydarza. Czy jeżeli ktoś doprowadza do takiej sytuacji, albo jest ślepy, albo nie rozumie, jak działają mechanizmy w karabinkach. Natomiast jestem przekonany, że gdybyśmy taką ilość piasku, tak wklepaną, wrzucili do dowolnego karabinka, no to mogły być, mogłoby być problemy i to dosyć spore. E, no a zobaczmy, jak sobie poradzi grot.
Cześć, tu Kamil ze studia i właśnie teraz na nagraniach widzę podczas montażu, że ta fajka to w ogóle zrobiła się dlatego, że w oknie wylotu łusek znajdowała się ściana piachu, która zablokowała tą łuskę i to jest tylko i wyłącznie tego wina. Gdyby tego piasku nie było, to pewnie strzelanie byłoby bezproblemowe. Dobra, lecimy dalej. Ok, mamy fajkę. Usuwam fajkę. No tego piasku jest naprawdę tutaj dużo. Usunąłem fajkę. Mogłem strzelać dalej. Działa. Moi drodzy, nie będę już go bardziej brudził. I tak już jest wystarczająco brudny. Teraz pewnie czeka mnie kilka godzin czyszczenia wszystkich zakamarków z piasku i pewnie też będę musiał wyciągnąć lufę. Natomiast jaki wniosek z tego płynie? Śmieszą mnie teraz jeszcze bardziej wszystkie komentarze, gdzie ktoś mówi, że wystarczy szczypta piasku, żeby ten karabin przestał działać. Ja wiem, że tego typu komentarze są pewną parabolizacją rzeczywistości. Natomiast fakt jest taki, że Grot zachowuje się jak każdy inny karabin, czyli poprawnie. Nie ma tutaj nadzwyczajnej delikatności w stosunku do piasku, bo jak widzieliście, karabin działał sam w sobie oczywiście. Działał, czy ten piasek był nasypany, czy był zbity, czy zaczynałem strzelanie z, z pustą komorą. On po prostu działał. Wydarzyły się tylko i wyłącznie tak naprawdę dwie sytuacje, w której coś było nie tak. Wtedy, kiedy robiliśmy tą najtrudniejszą próbę, w której musiałem przeładować. I tutaj fakt tego, że przeładowałem ręcznie, mógł bardzo mocno wpłynąć tak naprawdę na, na, na wynik tego eksperymentu, ponieważ przeładowanie ręczne nie daje takiego impetu zamkowi i suwadle, żeby kawałki tego piasku gdzieś tam sobie poleciały bokiem, w związku z czym no więcej tego sypie się do środka. I tutaj doszło do sytuacji, w której nie zablokował się mechanizm karabinka, tylko dostał się piasek do komory. Definitywnie piasek do komory, ponieważ bezproblemowo usunąłem nabój z komory i mogłem strzelać dalej. Nie było w tym żadnego tak naprawdę problemu. I ta sytuacja jasno pokazuje, że mechanizmy jak najbardziej działały. Tak naprawdę każdy karabinek może mieć taki problem, jeżeli do komory nasypie się piasek. Wielokrotnie korzystając z A R-ów miałem taką sytuację, że nieczyszczone jakiś czas również blokowały łuskę czy cały nabój w komorze. I pewnie ta sytuacja zdarzała się nie tylko mi, ale pewnie większej grupie osób. Tego typu awarie zdarzają się nawet w czystych karabinkach. E, dlatego no jakby nie, nie, nie jest to dla mnie e, kwestia związana bezpośrednio z grotem. Natomiast w sytuacji, kiedy już był nabój w komorze i piasek czy był delikatnie posypany, czy był ubity, No to w takiej sytuacji grot działał bezproblemowo. Zdarzyła się owszem jedna fajka, ale wystarczyło usunąć i można było strzelać dalej. No, nie, nie spodziewałbym się idealnej pracy dowolnego karabinka, który przez cały dzień był zasypywany piaskiem. Nie była jedna sytuacja. Między testami w żaden sposób nie czyściłem karabinka, zresztą widzieliście, że był brudny, usyfiony i ten piasek się sypał. I mam nadzieję, że ten film po części zamknie temat dyskusji, czy groty są odporne na piasek, czy nie są. Natomiast jeżeli ktoś się ze mną nie zgadza dalej, to niech mi powie, co ja robię źle, że mój grot nie pęka, nic z niego nie wylatuje, nic się nie psuje, a kiedy nasypiemy do niego dwa kilogramy piasku, to zasadniczo sam w sobie działa bezproblemowo, a awarie, które się wydarzają, są standardowe dla każdej innej konstrukcji. Mam nadzieję, że docenicie to, co tutaj zrobiłem, że poświęciłem swojego grota, swoje ręce i swój czas, żeby zrobić ten test. Dlatego zachęcam Was oczywiście do subskrypcji. Materiały strzeleckie, generalnie testy, tego typu konfrontacje są naprawdę kosztowne. Amunicja, dojazd, strzelnica, czy w tym wypadku również i poświęcanie własnego sprzętu są po prostu kosztowne. Ja bardzo chętnie bym poszedł na jakąkolwiek współpracę z firmami zewnętrznymi, natomiast to się zawsze wiąże z tym, że to musi być na moich zasadach, a wiem, że na tym etapie może być problem z ustalaniem zasad. Dlatego postanowiłem, że jeżeli ktoś chce wspierać ten kanał i pozwolić mi robić rzeczy, to może za pomocą platformy Patronite. To jest oczywiście kwestia dowolna, bo ja dalej pewnie będę robił to w takiej formie, jak robię teraz. Natomiast jeżeli chcecie, żeby to było częściej, lepiej, dokładniej, precyzyjniej, to możecie bezpośrednio na to wpłynąć. I co ważne, ja nie robię tylko i wyłącznie nagrań. Ja prowadzę szkolenia, prowadzę kursy, robię zawody. I osoby, które będą wspierać mnie na Patronite, będą miały odpowiednie ulgi czy darmowe wejścia na eventy i na zawody, które organizuję. Dlatego też możecie potraktować to troszeczkę jak zakupiony bilet z wyprzedzeniem na rzeczy, które po prostu robię. Chętnych oczywiście zapraszam. Tych, którzy nie mogą, bo to też jest dla mnie oczywiście zrozumiałe. Zapraszam do po prostu do subskrypcji, ona jest darmowa. I cóż, do zobaczenia w kolejnym odcinku.